Ale ciepło jest ciepło.
Znowu się psuje pogoda. I zaczyna padać śnieżek.
Masz taką żółtą rękę, jakbyś kupie wymazał.
To jest, to jest kupa.
<laughs>
Pewnie się podcierałeś, ale zapomniałeś do ręki wziąć starej taśmy.
Mmm, yummy, no. Nie zapomniałem, ja zawsze tak robię na działce. Chcę być, wiesz, bliżej natury.
No tak, bo też grzał sobie chlebek grzanki w kominku.
Jaką?
Oczywiście to nic dziwnego, ale to też robił.
Nie wiem, co to ma wspólnego.
No z tą ręką.
Mhm.
A nie, nie robisz tak, że jesz grzanka, później jak robisz kupę, to sobie wycierasz tym, żeby, wiesz, być jeszcze bliżej natury?
Grzanko? Grzanko?
No, to znaczy już grzanką przetworzoną przez twój organizm.
A!
No.
A to fakt. Moja kupa dzisiaj była tak czysta, że wyczyściłam... <laughs>
Nie, Grzesiek wpadł w szał, znowu będzie zabijał swoje dziewczyny na działce i zakopywał je w ogródku.
Czysto!
Nie ma, bluźnisz, bluźnisz, bluźnisz.
Czysto!
Koniec.
<laughs> Beer of the dead.
A moja kupa była tak czysta, że czyściło mi kupę.
Nie ma.
Kochani.
Kizi, kizi.
Jezu, duży, nie bądź głąbem.
Jestem małpką.
Wstawaj.
Jestem małpką.
No już, koniec. A to boli, dlaczego tak robisz?
Happy end.
No spadaj.
O.